Cześć, a więc witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na krótkie podsumowanie najciekawszych wydarzeń rynku kryptowalut. Z tej strony Mr. Smoky Tube i zapraszam na kolejny gościnny występ na kanale CryptoDNES Polska. No i co, porozmawiamy sobie o ostatnich wydarzeniach i przede wszystkim postaramy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy jest szansa na AltcoinSeason taki, jak obserwowaliśmy w latach poprzednich. No bo na tą chwilę sytuacja wygląda tak, że AltcoinSeason miał być w roku 2024, następnie w roku 2025, no a podsumowanie roku 2025 wygląda jak na poniższej grafice. Także na początku powiedzmy sobie jeszcze kilka słów o samym Bitcoinie. Bitcoinie, który w trakcie nagrywania tego materiału wyceniany jest na 95,5 tysiąca dolarów, co oznacza wzrost o blisko 11% na przestrzeni ostatnich 30 dni. No i na pierwszy rzut oka ten wykres faktycznie może wyglądać dość dobrze, natomiast tutaj na początek muszę Was niestety trochę zmartwić. No i na początek spójrzmy na kluczowe poziomy cenowe. Jeżeli spojrzymy na modele cenowe, no i tutaj na pewno warto zwrócić uwagę na fakt, że po wybiciu ATH cena Bitcoina spadła do średniej rynkowej, która wtedy była w okolicy 81 tysięcy dolarów. Następnie zaliczyliśmy odbicie, no i aktualnie jesteśmy w okolicy kosztów bazowych inwestorów krótkoterminowych. No i na tym etapie niestety cofniemy się na moment do roku 2021, a także początku roku 2022. No i tutaj chciałbym zwrócić Waszą uwagę na jeden fakt, co wtedy wydarzyło się po wybiciu ATH. Mianowicie mieliśmy wtedy spadek wycen Bitcoina o blisko 50% z okolic 69 do 35 tysięcy dolarów. Następnie Bitcoin zaliczył blisko 40% odbicie, no i tak cena odbiła się właśnie od kosztu bazowego inwestorów krótkoterminowych. Następnie zaliczyliśmy tak naprawdę wielotygodniowe spadki, które sprowadziły cenę Bitcoina nawet do okolic 17 tysięcy dolarów. No i teraz jeżeli wrócimy do roku 2025, no to na tą chwilę ta struktura jest bardzo podobna, no bo tak po wybiciu ATH zaliczyliśmy w tym przypadku spadek o 40%, natomiast tutaj również cena odbiła się właśnie od średniej rynkowej. No dobra, moi drodzy, i na tym etapie przede wszystkim zapraszam do zapoznania się z opisem tego materiału. Znajdziecie tutaj linki do wielu ciekawych projektów kryptowalutowych, które dalej są na etapie presale'u, co oznacza, że możecie rozpocząć tę inwestycję na naprawdę wczesnym etapie. A teraz już wracając do tematu tego materiału, niestety pomimo aktualnych wzrostów Bitcoina, no prawda wygląda dość gorzko. No i tak jak już powiedziałem, dopóki na dobre nie przebijemy czy to kosztu bazowego inwestorów krótkoterminowych, czy też średniej kroczącej 200-dniowej, No to tak naprawdę będziemy odtwarzać ten sam scenariusz, co tak naprawdę nie tylko w roku 2021, ale również w latach poprzednich, czyli mówimy tutaj przede wszystkim o cykliczności i o tym, jak sam Bitcoin zachowuje się na tym samym etapie pomiędzy kolejnymi halvingami. No a tak aktualnie jesteśmy na etapie, kiedy to do kolejnego halvingu pozostaje 810 dni. No i tutaj oczywiście, jeżeli jeszcze nie wiecie, jak same halvingi wpływają na wyceny Bitcoina, no to warto spojrzeć na model cenowy Stock to Flow, gdzie właśnie na wykres cenowy mamy nałożoną ilość dni pozostałych do halvingu. No i biorąc pod uwagę, że aktualnie ten model cenowy będzie przechodził w kolor turkusowy, no to tak, jeżeli odnajdziemy na tym modelu cenowym poprzednie etapy, kiedy to właśnie taki kolor przybierał, no to niestety za każdym razem ten okres wiązał się ze spadkami na wycenach samego Bitcoina. Także no niestety, prawda jest taka, że wszystkie wzrosty poniżej okolic 105 tysięcy dolarów będzie odtwarzaniem scenariusza spadkowego, no a te wzrosty, które teraz obserwujemy, mogą być po prostu swojego rodzaju bull trapem. No a teraz już przechodząc na moment do sektora altcoinów, które to w roku 2025 zaliczyły prawdziwy pogrom, co możecie między innymi zobaczyć teraz na poniższej grafice. No i oczywiście pojawia się naturalne pytanie, czy jest tutaj jeszcze jakaś nadzieja, no bo tak AltcoinSeason miał być już w roku 2024, później w roku 2025, no a tak mamy połowę stycznia roku 2026. No i co prawda altcoiny, tak jak w tygodniu poprzednim, w większości miały się dość dobrze, natomiast prawda jest taka, że względem samego Bitcoina sektor altcoinów jest w bardzo mocnym trendzie spadkowym jeszcze od początku roku 2022. No i teraz może trochę Was zdziwię, natomiast moim zdaniem warto obserwować ratio cenowe miedzi do złota, ponieważ historycznie to właśnie ten wskaźnik pokazuje nam apetyt na ryzyko wśród inwestorów. No i jeżeli jesteśmy na dolnych zakresach tego ratio cenowego, oznacza to, że aktualnie ludzie uznają czasy za dość niepewne, no i lokują swój kapitał właśnie w kierunku złota. Natomiast kiedy to ratio nam rośnie, oznacza to, że cena miedzi rośnie. Miedzi, czyli surowca, którego cena rośnie w momencie dużego wzrostu gospodarczego. Także jak możecie zobaczyć na poniższej grafice, historycznie największe wzrosty na wycenach samego Bitcoina obserwowaliśmy, kiedy to ratio było na zdecydowanie wyższych poziomach. No a tak aktualnie jesteśmy na tym wykresie w bardzo mocnym trendzie spadkowym, również od początku roku 2022.
Także moim zdaniem, jeżeli chodzi o ostatnie miesiące, to był jeden z głównych powodów, dla których obserwowaliśmy spadki na całym sektorze altcoinów. Natomiast potencjalnie na horyzoncie pojawia się pewnego rodzaju światełko nadziei, że sytuacja może się tutaj odwrócić. Także przede wszystkim przypomnę, że to nie są porady inwestycyjne. No i zachęcam, abyście podzielili się w komentarzach swoją opinią na temat tego, co powiedziałem w dzisiejszym materiale. No bo moim zdaniem, jeżeli na tym ratio cenowym miedzi do złota zaliczymy pewnego rodzaju wybicie, co oznaczałoby wzrost apetytu na ryzyko wśród inwestorów, mogłoby to przyczynić się do wzrostów, jeżeli chodzi o cały sektor altcoinów. Jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, to już wszystko, także ja jeszcze przypominam o pozostawieniu łapek w górę, subskrypcji, a także komentarzy. Także co? Dzięki, do usłyszenia, cześć!